Nagrywamy mapkę Escape, ty to znasz nazwę, powiedz.
Um, Blue and Red lub Red and Blue, jakoś.
Dobra, wbijaj, ja jestem czerwony.
Czekaj, zasady są, nie mamy niszczyć żadnych bloków, grać na peaceful i coś jeszcze, dalej nie pamiętam.
Dobra, wbijaj.
I chyba nie stawiać żadnych bloków. A niszczyć, jeśli nam pozwolą. Czekaj chwilę. Nie rób tam nic. Welcome Blue, please come to...
Masz stanąć na swoim polu i kliknąć przycisk.
Wiem, głupi nie jestem, dawaj. To trzy, cztery. Bo ja kliknę trzy minuty.
Auć.
Jedno serduszko, zjem jabłko. Żeby się zregenerowało. To coś coś czerwony. Musisz dobiec do drzwi.
A ja, że dobra. Kurde, trudne.
A dobra, tu mam wajchę. Dobra, ja ci klikam baton. Czekaj chwilę, dobra, i musisz klikać szybko. Pierwszy baton. Dobra. Drugi baton.
O Jezu, bym spadł. Jestem i co teraz?
Dźwignia. Innym.
Gdzie ty masz tą dźwignię?
No nad tobą.
A, dobra. I co już?
No i chodź, może tam zjeść.
Auć. A siekierę, miecz i łopatę i kilof dostałem, czy jak?
No to wywal jabłka, daj mi jabłko swoje na chwilę. I wpisz kreska C I.
Dobra, clear, tak.
Dobra, nie, bo to jest w standardowym systemie postawione, bo dobra, idziemy dalej. Dobra, co mi otwiera twoje, więc... Ej, no, weź mi to przytrzymaj. Ej, no weź mi otwórz.
No co?
No, stań na tej płytce, czy na coś tam co było.
A, okej, dobra, bo to jest płytka. Dobra, bo ja myślałem, że przyciskiem coś.
Ja ten.
<clears throat> A, potem się będziemy przekładali do...
Idź tam idź, to sprawię ci tam.
Oj, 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 kurde, chyba tutaj trochę będzie słabo, jak spadnę.
Ja na razie nie wiem.
Redstone i torch. No sfu, wajcha.
To daj mi te. Wajcha i co? I no to daj mi te rzeczy. Ej, dziwny jest trochę ten dispenser.
Tu masz dispenser.
Dobra, dawaj mi to. Ej, ale wrzuć do drugiego i naciśnij przycisk.
A, dobra, bo to do mojego idzie, spoko.
Dobra. Dobra, jestem tutaj, mam trzy. To robimy redstone torcha. Redstone torcha dajemy tutaj. Bierzemy skrzynię dwa redstone.
Już, Paweł?
Tutaj, no już ciebie masz. Poczekaj.
No jestem, idę dalej. No i już.
Teraz będę się musiał wykazać sprawnością dla ciebie. Tu staje czerwony, tu staje niebieski. Klikaj.
Woda, woda.
Biegnę do ciebie. Nie uduś mnie tam. Nie wiem, czy sprintuję, może biegnę. Okej.
Szybko stawiam, bo ja za chwilę umrę.
Nie postawimy. No już.
Ała, ała.
Sorki, że tak trochę.
Dobra tam. Najważniejsze, że przeżyłem. W najbliższym czasie też może się pojawić gość na naszym serwerze, znaczy nie gość, nasz kolega. Prawda?
Nasz kolega, no może nasz kolega.
Może, bo wiadomo, tamten serwer mu troszkę nie odpowiada, ale...
No skaczę, co to jest? Blok.
Oj, lawa, lawa.
Dobra. Ej, to jest lapis? To jest to? To jest, co to jest?
To jest, wiem, że jest złoto, a to jest diament chyba, a to jest lapis.
No, chyba lapis.
Dobra, Paweł, wbijaj tam.
No ty jesteś czerwony.
Ale ja nie umiem. Dobra, za chwilę zginę. Dam ci jabłka moje.
Dobra, możesz dać mi wszystkie jabłka. I idź skacz. Będę patrzył.
Ja za chwilę umrę sobie bez kitu. Nie, no to jest dziwne. Ja tego najbardziej w escape'ach nie lubię. Jestem na złotym.
Dobra, masz.
Paliłem.
No to włącz sobie na chwilkę gemę.
Nie. Ja nie cheatuję. Tylko ginę. <laughs>
Dobra, ja to przejdę.
Tak, ty to zrób, bo ja nie umiem skakać.
T P M H P. Już. Masz jabłka, tam ci rzuciłem.
Where?
Ale mnie laguje.
No ja mam... No, które teraz?
Laguje, nie laguje.
A, mam już jabłka, no to idę.
Lagów nie mam, mam klatki. No, złote.
No.
O, mi wypadł. Dobra. Diamentowe.
No.
Złote, ale mi laguje. I lapisowe. No,
Oj, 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 już mam dużo tych Minecraftów teraz.
Jakich Minecraftów?
No Minecrafta mam już raz, dwa... E, e, e.
Nie ma co mówić. Dobra, otwieraj lapis.
Dwie części mam już. Lapis już.
Nie wiem, ile to będziemy przychodzić. Na pewno to będzie w party wrzucone.
Ale co, Minecraft ten, ten, bo ja go już sklejam prawie.
Ten film będzie wrzucony.
Ten? Po co na party?
No bo całego nie damy rady. No dawaj.
A no tak. A jaki jest limit YouTube'a?
Nie przyjdzie. Na YouTubie, nie wiem, im więcej widzów, tym mniej masz minutu. Dawaj diament.
E, to założyłeś już konto?
Tak. Sorry, że jeszcze raz, bo mnie zlagowało.
Czy konto założyłeś?
Sorry. No co?
Czy konto założyłeś?
A tak, tak, to zaraz będzie. Ale sorry, że wam tak nic nie mówimy, ale po prostu tak, tak zawsze jest, jak gramy. Nie
Już jesteś na złotym?
A na razie nie mamy tematów, tak jestem na złotym. Na razie nie mamy tematów, żeby pogadać lub coś takiego.
A, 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 ale ja to się znam na piłce, ale to ty się nie znasz na piłce, więc...
No dobra, więc otwieraj te drzwi. No jeszcze raz.
O Jezu, nie moja wina, że jesteś jakimś baranem i nie umiesz przez drzwi przejść. Jestem na, diam- na tym jasnym niebieskim.
Diamentowy. Ostatni to lapis, ostatni to jest lapis.
Jestem na lapisie już.
I weź tylko jedną dźwignię, tam jest taka tabliczka napisana, bo ja już tą mapę schodziłem raz i, i tam tak już pamiętam. Przypomniało mi się.
Już?
Jedną tylko wziąłeś?
Tak, jestem na niebieskim, na lapisie. <clears throat> O Jezu, spadłem!
No to trzeba jeszcze raz iść. Tepam cię. T P O... Nie, to jest H P. No dobra, idziesz jeszcze raz.
Ała.
Padłeś?
Nie spadłem, tylko...
Jesteś na złotym?
Nie, dopiero przestałem się palić. Dochodzę do złotego.
A.
Już jestem na złotym.
Okej, klikam. No dobra.
Jestem już na diamentowym. Ała, jestem na lapisowym. Lapis.
Już, już daję.
Ała, jeszcze raz lapis.
Czemu jeszcze raz?
Bo no, nie, nie przeszedłem. O Jezu, nas się zabił, trudno.
Weź kolejną dźwignię i lecisz.
E, lapis.
Lapis teraz. A, zaraz.
E, dia, e, diament. O Jezus Maria! Przeżyję? Aj, chyba nie. O Boże!
Ktoś na bloku? Czekaj, sprawdzę, czy dźwignia tobie została. Tepaj się teraz. Została dźwignia.
Oj, kurde, nie ten przycisk.
O, do lawy.
Już jestem. O Jezu!
Włączyłem sobie game moda, żeby nie zginąć. Bo miałem jabłuszka na szczęście. Sorry za tego game moda na chwilę, ale po prostu.
Ojej, oj, chwilka, F P S mi szaleją, jest zero prawie.
Co teraz? Które drzwi ci mam otworzyć? Tam leży ta bajka.
A Jezu, kurde, zlagowało mi.
Które drzwi? Mnie też to zablokowało. Wcześniej nie. Dobra, już.
Oj.
Ale spamisz w tą klawiaturę.
E, złoty, złoty. No już mam, tylko że znowu pod...